Rozmowa dnia.
Doktor Tomasz Karauda, Szpital imienia Barlickiego w Łodzi, jest moim Państwa gościem. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Czy pan widział już na korytarzach swojego szpitala żołnierzy, którzy liczą łóżka? Czy jest ich dużo? Czy w ogóle się pojawili?
Tak, pojawili się również u nas w szpitalu i pomagają w funkcjonowaniu, natomiast szukających łóżek to nie widziałem i prawdę mówiąc liczymy na ich pomoc bardziej taką fizyczną w pracy niż szukaniu łóżek, których de facto nigdzie nie ukrywamy. Mamy te, które mamy.
No właśnie, zastanawiam się, czy ci żołnierze są potrzebni, bo pojawiło się bardzo dużo kontrowersji po tym, jak minister zdrowia ogłosił, że żołnierze będą pomagali tak naprawdę lekarzom w raportowaniu, ale także pewnie w innych czynnościach.
Staramy
Czy oni są w ogóle przydatni? Czy rzeczywiście każda teraz para rąk do pracy jest potrzebna w szpitalach?
się. Sam pomysł wysłania żołnierzy do raportowania obecności łóżek odebraliśmy jako środowisko lekarskie jako brak zaufania, jakobyśmy mieli mieć jakieś ukryte intencje, chowając łóżka przed chorymi. Zazwyczaj staramy się jak największą ilość ich hospitalizować. Natomiast czy sama obecność żołnierzy pomaga? Tak. I na pewno są w szpitalach wykorzystywani po to, żeby pomagać organizacyjnie przy pracy, zwłaszcza tam, gdzie jest potrzebna duża siła fizyczna, jaką dysponują żołnierze i na pewno za tę część, za tą sferę ich działalności jesteśmy bardzo wdzięczni.
No dobrze, panie doktorze, to opowiedzmy, jak wygląda teraz sytuacja. Zdaję sobie sprawę, że pan w jednym szpitalu pracuje. Może opowiedzieć o tym, jak to właśnie wygląda w szpitalu imienia Barlickiego, ale pewnie ma pan też informacje od swoich kolegów, od innych lekarzy. Czy miejsca w województwie łódzkim dla osób chorych na COVID-19 są? Czy możemy domyślać się, że podobne obrazki, podobne sytuacje jak w Warszawie mamy okazję w mediach oglądać? Istnieje problem z szukaniem tych miejsc, problem z kolejkami karetek, problem także z przewożeniem pacjentów i z oczekiwaniem na przyjęcie do szpitala.
To jest bardzo dobre pytanie. Te łóżka <clears throat> covidowe tak zwane, warto sobie uświadomić, co to znaczy. To nie jest po prostu łóżko, takie zwyczajne, na którym położy się pacjent, bo gdyby tego brakowało, to myślę, że nawet w pospolitym ruszeniu ludzie by własne łóżka oddawali, żeby pomagać chorym. Łóżko covidowe oznacza to, że jest to specjalne łóżko, które można zmienić pozycję pacjenta, który jest hospitalizowany. Do tego ma ono dostęp do tlenu, bo tu jest warunek wstępny i bardzo ważny w przebiegu COVID-19, że oni wymagają tlenu.
No, ta tlenoterapia, jak wiemy, jest podstawowym środkiem, który lekarze mają do tego, żeby pomagać pacjentom z COVID-19, no bo problemy z saturacją, czyli z natlenieniem krwi, to są pierwsze problemy, które w tych ostrych przebiegach, w tych cięższych przebiegach COVID-19 się pojawiają.
Dokładnie, więc ten dostęp do tlenu jest bardzo istotny. A są szpitale w Łodzi, w których są hospitalizowani pacjenci z COVID-19, którzy mają bardzo ograniczony dostęp do tlenu. Dodatkowo covidowe łóżko oznacza, że jest personel wykwalifikowany do opieki nad chorymi z niewydolnością oddechową i dopiero wtedy możemy powiedzieć, że łóżko jest tak zwane covidowe. Dla przykładu media podawały przykład tutaj Kutna, który wykazał ponad 240 łóżek, które na papierze wyglądają, jakoby one były. Natomiast z uwagi na brak personelu właśnie medycznego dysponują jedynie 50 łóżkami.
No właśnie, o ten personel zapytam jeszcze. To są te łóżka w takim razie? Zdajemy sobie sprawę, że to nie jest kwestia tylko i wyłącznie mebla, to nie jest tylko kwestia miejsca, gdzie można położyć pacjenta, także sprzętu, także tlenu, także lekarzy. W związku z tym możemy się spodziewać, inaczej, możemy się domyślać, że w województwie łódzkim mamy podobne obrazki jak w Warszawie. Czy jest lepiej w województwie łódzkim z dostępem do tych łóżek, do tych miejsc, gdzie jest personel i także sprzęt?
Myślę, że ta trudna sytuacja dotyczy wszystkich dużych miast, gdzie tych pacjentów jest dużo i na pewno realna liczba łóżek tych covidowych jest znacznie mniejsza niż ta, która jest raportowana i podawana centralnie. Dlatego to jest tak dużym wyzwaniem. Mamy w województwie łódzkim około 1,5 tysiąca chorych wymagających hospitalizacji, chorych na COVID-19. Tutaj żeśmy apelowali o to jako środowisko lekarskie, żeby tworzyć izolatoria, w których będą mogli przybywać pacjenci, którzy są w dość dobrym stanie, którzy nie wymagają hospitalizacji. Ale dla przykładu nawet Stadion Narodowy bierze pacjentów, którzy oczywiście mają potwierdzony COVID-19, mają tomografię wykonaną wykazującą zmiany, ale mówi się o tym, że nie może być wśród tych osób tych, którzy mają zaostrzenie swoich chorób przewlekłych. Właściwie w szpitalu Barlickiego hospitalizujemy prawie samych takich, którzy w przebiegu COVID-19 prezentują też niewydolność wielonarządową. Więc nie jest nawet czasem możliwe odesłać pacjenta, który jest w miarę stabilnym stanie, do izolatorium z uwagi na zaostrzenie chorób swoich przewlekłych. Więc de facto do izolatorium możemy odsyłać tylko we względnie dobrym stanie. Nawet Stadion Narodowy, na taki szpital polowy, który powstał na stadionie, nie jest w stanie wziąć części tych chorych, którzy są w poważniejszym stanie.
Ale to w żaden sposób nie odciąży, no bo przecież są pacjenci, którzy nie są w ciężkich stanach, nie mają wielu chorób na przykład, które współistnieją z COVID-19. Taki sam szpital zresztą powstaje przecież w łódzkiej hali Expo, on niedługo powinien ruszyć. No dla tych pacjentów, którzy potrzebują tlenu, też są takie miejsca przecież potrzebne.
Tak, to jest odciążenie, bez dwóch zdań. Natomiast to, z czym się borykamy, to również z tym, że nie mamy już miejsca dla tych, którzy prezentują niewydolność wielonarządową, muszą być w szpitalu.
I tych, których możemy odesłać, którzy mają po prostu dodatni wynik i są w dobrym stanie, dla tych staramy się znaleźć miejsce, ale wciąż jest to niewielki procent wszystkich hospitalizowanych. Przy tym wzroście zakażeń, przy tym wzroście ilości w ciężkim stanie osób, szpitale mimo posiadania izolatorów innych szpitali takich polowych zapchają się szybko. Tak naprawdę stoimy przed wyzwaniem, w którym szpitale polowe będą musiały przyjmować chorych w dużo poważniejszym stanie, bo w szpitalu już nie będzie dla nich miejsca. Co można zmienić? Można raptownie zatrzymać transmisję wirusa i to jest tak zwany, to jest wciąż ten apel, który mamy jako lekarze do ludzi. Dzisiaj każdy z nas może być trochę lekarzem. Zazwyczaj to wy, drodzy państwo, oczekiwaliście pomocy od nas. Dzisiaj my jako środowisko lekarskie prosimy was, pomóżcie.
Czyli niezależnie od tego, czy będzie lockdown, czy też nie będzie lockdownu, po prostu ograniczyć spotkania, ograniczyć transmisję w cudzysłowie wirusa, to brzmi poważnie, ale po prostu chodzi o to, żeby nie wychodzić na zewnątrz, kiedy nie jest to potrzebne.
Dokładnie. Remedium na pandemię jest w rękach każdego z nas.
Panie doktorze, jeszcze w tej części rozmowy chciałbym zapytać właśnie o to Kutno, dlatego że tam mieliśmy informację, że po decyzji wojewody, kiedy zapadła decyzja, że tam ma powstać szpital tylko i wyłącznie dla pacjentów z COVID-19, no lekarze także sami zaczęli odchodzić z tego szpitala. Tak czysto po ludzku, czysto od strony pacjenta, jak ja to przeczytałem, to złapałem się za głowę i zastanawiałem się, o co w tym tak naprawdę chodzi.
To jest trudno tłumaczyć, tych czynników musi być więcej niż tylko to, co słyszymy. Pamiętajmy, że część z lekarzy, którzy pracuje w szpitalach powiatowych, są w zaawansowanym wieku ze swoimi chorobami. Część z nich po prostu boi się narażać, pracując tam. Więc tych powodów, dla których lekarze czy pielęgniarki odchodzą z takich szpitali, jest więcej. Tak naprawdę
Panie doktorze, i ten wątek dokończymy za chwilę. Na stronie radiolodz.pl. Tam zapraszamy słuchaczy, tam dokończymy rozmowę, zapraszamy do internetu. Słuchaczom niestety musimy już podziękować. A zapytam jeszcze o to, czy na przykład brakuje tlenu, bo takie informacje też się pojawiają. A więc zapraszamy do internetu. I wracamy do rozmowy. Przypomnę, moim i Państwa gościem jest dr Tomasz Karauda, szpital imienia Barlickiego w Łodzi. Mówiliśmy o szpitalu w Kutnie. Różne powody. Pan mówi, że mogą być tego, że lekarze zdecydowali się odejść, ale przyzna pan, że kiedy pacjent, kiedy osoba postronna czyta takie doniesienia, no to może mieć pewne wątpliwości, dlatego że też nie zna sytuacji, jaka panuje w szpitalu, nie zna też, no nie zna personelu, który składa wypowiedzenia, czy też przechodzi na emeryturę i mogą pojawić się znaki zapytania.
To jest czymś naturalnym, że każdy z nas pyta, co się dzieje, jeżeli personel medyczny odchodzi od łóżek, jakie są tego powody. Oczywiście zawsze trzeba podzielić te powody na wiele różnych czynników. Jak wspominałem, jedne z nich to choroby współistniejące. Część osób pracuje w szpitalach powiatowych na kontraktach, to oznacza, że są jakby firmą zatrudnianą z zewnątrz i pracują tam, gdzie im pasuje. Nie są to pracownicy etatowi, których można łatwo skierować do pracy i część osób po prostu obawia się, tak jak każdy z nas gdzieś tam obawia się bycia zakażonym i tego, że przejdzie to w sposób poważny. Pytanie jest też, czy dla takiego personelu medycznego szpital zapewnia wszystkie środki ochrony, czy organizacja pracy w takim miejscu jest przygotowana na tyle, że personel czuje się bezpiecznie. To są szereg pytań jakby nie oskarżających, tylko stawiających jakby na przyczynę bycia czy decyzji o tym, że chce się pracować w takim miejscu. Dużo się mówi o tym w mediach, mówiło się o braku zaangażowania. Ja bym tu bronił personel medyczny, który no naprawdę, tak jak patrzę na swoich kolegów i koleżanki, z dużym poświęceniem i kosztem swojego życia prywatnego i sił pracują w takich oddziałach.
A to chyba nie ma wątpliwości, jeżeli jest oddział covidowy. Widzimy czasami obrazki, czytamy o tych obrazkach, które pojawiają się na tych oddziałach. To zapytam jeszcze w takim razie o tym, wspomniałem o tlen. Też mamy z Polski informację o tym, że tego tlenu brakuje. Czy podobna sytuacja jest w szpitalu Barlickiego, czy też w szpitalach w Łodzi? Czy każdy, kto będzie potrzebował tlenoterapii, która jest podstawowym narzędziem walki z chorobą, inaczej pomocy dla pacjenta, który jest chory na COVID-19, czy ta terapia będzie dostępna?
Mhm. To jest nasza duża obawa i <clears throat> akurat w naszym szpitalu pacjentów z COVID-19 hospitalizujemy w warunkach oddziałów, które wcześniej były oddziałem laryngologicznym bądź pulmonologicznym i w oddziale chorób płuc tlen w ścianie był. No bo wiadomo, że w przeszłości jak hospitalizowaliśmy do tej pory tam pacjentów z chorobami płuc, to jakby wymaganiem było obecność tlenu w ścianie. Natomiast część szpitali boryka się z tym, że przerabiane są, tak jak w szpitalach powiatowych, interny, gdzie nigdy tego tlenu w ścianie nie było. To znaczy, że trzeba gdzieś go dostarczyć. Zazwyczaj jest on dostarczany w butlach, nawet dużych, ale wyobraźmy sobie, że taki pacjent normalnie wymagał 2, 3, 4 litrów, które mogliśmy mu zapewnić w oddziale za pomocą butli i nagle wymaga tych litrów 40, 50, to nawet taka butla.
Czyli albo częsta wymiana tych butli, albo jeszcze większe, chociaż trudno sobie to pewnie wyobrazić.
Dokładnie. I teraz umiejętność zapewnienia szpitalom takiej ilości butli tlenowych jest kolejnym ogromnym wyzwaniem, gdy tych pacjentów jest coraz więcej. I nagle mamy 40-50 pacjentów wymagającej intensywnej tlenoterapii, wymiany butl, które starczają na kilka, kilkanaście godzin. No to jest bardzo duże wyzwanie dla wszystkich jednostek. Nie da się szybko przeprowadzić remontów i wprowadzić tlen do ściany w przygotowywanych na szybko jednostkach szpitalnych. Dlatego to jest duże wyzwanie, przed którym stoimy. No i tutaj rząd i władze centralne muszą zapewnić odpowiednią ilość tego tlenu, a wiemy, że ta sytuacja jest trudna w wielu jednostkach.
Panie doktorze, to porozmawiajmy jeszcze o samej chorobie. Ja pamiętam, że przed tą jeszcze drugą falą epidemii, przed tymi nagłymi wzrostami zakażeń, specjaliści, eksperci, epidemiolodzy mówili, że wirus się trochę zmienia, wirus mutuje i on jest nieco łagodniejszy, ale łatwiej zaraźliwy. Czy teraz, kiedy mamy 25, nawet blisko 30 tysięcy zakażeń dziennie, możemy to potwierdzić? On roznosi się łatwiej, ale jest trochę łagodniejszy. Zdaję sobie sprawę, że do szpitali trafiają osoby, które najciężej przechodzą COVID-19, ale czy te teorie się sprawdziły?
Kiedy pójdzie się na obchód poranny i widzi 50-parolatka czy 40-parolatka, czy zdarzyło się, że i młodsi bywali pacjenci z cięższym przebiegiem, z niewydolnością oddechową, to zadaje sobie człowiek pytanie, czy rzeczywiście jest to tak łagodny przebieg, czy rzeczywiście ta mutacja <clears throat> koronawirusa jest tym, o czym naukowcy mówili, że przechodzimy ją łagodniej. Wydaje się, że wiosną były ku temu lepsze warunki, żeby tak twierdzić, że czujemy się dobrze, że radzimy sobie ten blok wschodni lepiej z pandemią. Natomiast jesień postawiła duży znak zapytania przed tymi teoriami. Oczywiście tak, dokładnie.
Zweryfikowała te teorie.
A właściwie ciężkie zachorowania wciąż dotyczą tylko kilku procent chorych, ale ponieważ zakaźność jest tak duża, jest to dwadzieścia kilka tysięcy dzień w dzień, dzień w dzień. Pamiętajmy, że pacjent hospitalizowany nie jest hospitalizowany na jeden dzień i następnego mamy wolne łóżko dla kolejnego pacjenta.
No nawet 2 tygodnie albo i 3 tygodnie może być hospitalizowany, z tego co wiemy.
Dokładnie. I jeżeli przybywa ich po kilkaset w skali kraju, po kilkaset dziennie, to możemy sobie zdawać sprawę, że bardzo ciężko jest mieć wolne łóżka dla takich chorych. W związku z tym obserwujemy to, że ta druga fala bardzo mocno zweryfikowała nasz system ochrony zdrowia.
A zatem apelujemy do wszystkich, żeby dbać o siebie i żeby nie narażać innych, także siebie, żeby zostać w domu, jeżeli nie jest konieczne wychodzić, nosić maseczki, zachowywać dystans. To, o co prosimy od dawna, tak naprawdę już od marca, kiedy mieliśmy pierwszy kontakt z koronawirusem w Polsce. I o to pewnie apelujemy. Dziękuję bardzo. Moim i Państwa gościem był dr Tomasz Karauda ze Szpitala imienia Barlickiego w Łodzi. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dzień dobry, dziękuję, przepraszam Państwu, <laughs> dzień dobry wszystkim.
Dziękuję pięknie. Nic nie szkodzi. Rozumiemy zmęczenie. Czasami tak bywa. Bardzo dziękujemy, panie doktorze.
Również dziękuję bardzo.
Rozmowa dnia.